Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kuba, gratulacje. osiemnaste miejsce to już jest taki wynik marki wynik porządny. Też tak to odbierasz?
Dokładnie tak, dziękuję za gratulacje. No to już jest gdzieś tam jakiś taki fajny, fajny satysfakcjonu-, satysfakcjonujący wynik. Wiadomo, to nie jest jeszcze mój e, szczyt marzeń. E, natomiast no, myślę, że, że mogę być z tego jak najbardziej zadowolony.
Ty miałeś jakąkolwiek wątpliwość, czy będzie kontynuacja serii, czy to nie był jednorazowy wyskok, czy, czy, czy jak się zapatrywałeś na tę niedzielę?
W sensie po pierwszej serii?
Nie, nie, po sobocie.
Aha, e, wiesz co, nie, to bardziej wydaje mi się było tak, że to, że wczoraj zdobyłem te punkty, to jakby utwierdziło mnie po prostu w przekonaniu takim, jakie mam mieć to swoje czucie na skoczni i jakby też no po prostu gdzieś tam coś, coś ze mnie zeszło już taka presja i no dzisiaj mi się dużo, dużo łatwiej skakało, e, bo miałem no dużo więcej pewności siebie i takiego, takiego przekonania.
Tak na oko te skoki wyglądały dużo swobodniej, z większą energią. One faktycznie takie były?
Dokładnie tak, tak było, były dużo, dużo bardziej swobodne, co za tym idzie, tak jak powiedziałeś, było więcej energii, także, także to było na pewno na duży plus.
Jak się to uzyskuje? Automatyzmem czy jakimś elementem?
I jednym i drugim, no na pewno trzeba dużo y, skoków na treningu oddać, żeby potem to przenieść y, na zawody. E, no ale tak jak, tak, tak jak Ci powiedziałem, że po prostu to, że wczoraj te punkty zdobyłem, to gdzieś tam już też jakby psychicznie mnie po prostu odblokowało i, i sam sobie jakby odpowiedziałem, że, że po prostu normalnie trzeba skakać i, i, i to wystarczy.
Prawie tysiąc dni. Małe skocznie, duże, mamucie, takie, owakie, nie idzie. Jeden dzień zmienia wszystko. Całe skoki narciarskie?
No właśnie, to, to właśnie pokazuje, jakie są skoki narciarskie, że, że czasami wystarczy ten taki jeden, jeden dobry skok i, i, i wtedy, wtedy już się idzie w dobrym kierunku.
Nie wiemy jeszcze, jakie będą decyzje personalne co do kolejnych weekendów, ale, ale chyba pokazałeś, że ciebie należy rozpatrywać jako takiego kandydata do Pucharu Świata, bo, bo radzisz sobie tutaj.
Yy, no tak, znaczy z tego co ja wiem, to chyba raczej pojadę do, do T T Z, także, także ja się, ja się bardzo cieszę i, i, i no to jest też skocznia, którą, którą lubię, bo tam są naturalne tory, więc jak się, ja się jak najbardziej cieszę.
A czemu te naturalne tory bardziej ci pasują?
Nie wiem, te, te sztuczne mają takie plastiki po torach i jakoś tak y, psychicznie jak się patrzy na te naturalne tory, to tak lepiej to wygląda jakoś.
No i skocznia taka chyba całkiem przyjemna, lotna.
Tak, no to jest dosyć duża skocznia, e, także fajnie bardzo.
Kuba, patrzysz na Piusa Paszkego, na tych wszystkich Austriaków. Eee, dużo ci brakuje? To są, to jest inna liga, czy, czy to nie jest tak daleko?
Wiesz co, myślę, jakby na razie nie, nie, nie zastanawiałem się nad tym, ale tak, yy, no myślę, że jeszcze na pewno gdzieś tam do nich yy, mi trochę jeszcze brakuje. Mm, ale jeszcze mamy trochę sezonu przed sobą, więc jakby e, liczę na to, że, że uda mi się jeszcze gdzieś tam powalczyć.
To takie pytanie z lekkim uśmiechem. Najdziwniejsze, najfajniejsze wspomnienie z tego weekendu?
Naj, naj, najlepsze. Yy, dziś, dzisiejszy skok yy, w pierwszej serii. O.